Szybkiemu postępowi technologii twoje życie będzie wyglądać zupełnie inaczej za 30 lat, więc sprawdź, jak będzie wyglądał twój normalny dzień. 8 rano. Obudzisz się w inteligentnym łóżku, zbiera informacje o twoich wzorcach snu. Rano masz raport wysłany bezpośrednio na smartfona. Możesz wtedy dostosować niektóre funkcje, które pomogą ci jeszcze lepiej spać w nocy. Możesz zmienić położenie materaca lub temperaturę pościeli i poduszki lub pozwolić systemowi robić to sam. Twoje inteligentne łóżko ma również wbudowany projektor, możesz go używać do oglądania telewizji. Wciąż leżąc w łóżku możesz je włączyć, aby oglądać najnowsze wiadomości. Ponownie reklamuję wycieczki w kosmos. Możesz spędzić weekend na Księżycu w tych dniach i już wysłali ludzi na Marsa wraz z innymi zadaniami. Astronauci badają planetę, aby znaleźć najlepsze miejsca dla przyszłej turystyki. Roboty robią kilka podstawowych rzeczy, na przykład przygotowują materiały do budowy, których ludzie nie mogą przywieźć wszystko, czego potrzebują na Ziemi. Wyrosłeś na wakacje w kosmos. Od wieków było to twoim marzeniem, ale takie podróże są nadal dostępne tylko dla niezwykłych bogatych ludzi i nie jesteś jednym z nich, ale na szczęście twój ponury nastrój nie trwa długo, może dlatego, że masz specjalne oświetlenie poprawiające nastrój dla wszystkich pokojach. W mieszkaniu specjalny inteligentny system dostarcza oświetlenie w zależności od pory dnia, abyś czuł się jak najlepiej. Wstajesz i rozciągasz ciało, nagle zrzędliwy głos mówi wreszcie, że nasza śpiąca królewna jest gotowa i wstać. Zabłysnąć, uśmiechasz się, że jesteś w domu. Życzenia dobrego poranka. Do 2050 roku wiele maszyn nauczyło się myśleć jak ludzie. Wiedzą, jak prowadzić rozmowę. Mają nawet własną osobowość. Kiedy wybrałeś system AL dla twój dom, wybrałeś spokojny, zrównoważony, ale coś przyszło nie tak i teraz musisz radzić sobie ze swoim zrzędliwym domem. Nie masz ochoty czekać na swój kic, kura gotuje. 5 minut później słyszysz sygnał przy oknie w kuchni, ma specjalny otwór, podchodzisz do niej i odbierasz posiłek z drona dostawczego. Decydujesz wygodzić, jechać na dole z 96 piętra, gdzie mieszkasz, aby odebrać zamówienie. Po śniadaniu czas się ubrać i wyruszyć. Zwykle wybierasz swój strój w zależności od celu na dany dzień. Jeśli przewidujesz dużą aktywność fizyczną, zakładasz egzoszkieletowy garnitur. To nie jest masywne rzeczy, które kiedyś były nowoczesne. Egzoszkielety nie różnią się niczym od codziennych ubiorów, ale pozwalają podnosić naprawdę duże ciężary. Są też spodnie, dżinsy i leginsy, które ułatwiają bieganie lub chodzenie godzinami. Najlepszą rzeczą w ubieraniu twojej szafie jest to, że są one samoczyszczące, a wszystko dlatego, że jakiś czas temu naukowcy wynaleźli specjalną tkaninę, która sama się czyści, używa rano struktury, które skutecznie rozpuszczają brud i tłuszcz. Jedyne, co musisz zrobić, to położyć gdzieś ubranie wystawione na światło. Dopiero wczoraj rozlałeś trochę keczupu na koszulę, trzymałeś go przy żarówce nad głową, a kilka minut później plama zniknęła. Twoje ubrania mogą również zmieniać kształt i styl Tekstury w ciągu dnia. Na twoje żądanie niektórzy ludzie wybierają rzeczy z rozszerzoną rzeczywistością, które sprawiają, że widzowie widzą. Twój strój może wyglądać inaczej dla znajomego lub partnerowi i nieznajomemu przed wyjściem z mieszkania. Zakładasz okulary przeciwsłoneczne, co oznacza inteligentne okulary rozszerzonej rzeczywistości. Pogoda, nowe wiadomości, wskazówki dotyczące dojazdu i pieszych, które okulary dla ciebie są bardziej komfortowe. Inną rzeczą, którą robisz przed wyruszeniem, jest zaprogramowanie robotów, aby wykonuj niezbędne prace domowe. Robisz to z pomocą złego temperamentu twojego domu. Jest on wybudowany w twoje mieszkanie, dlatego nie zainstalowaniu. Przynajmniej twoje urządzenie słucha twoich instrukcji i postępuje teraz w sposób, jaki inaczej niż dawne domy. Kuchnia wyposażona jest w przenośny, taśmowy, automatyczny dozownik, zintegrowana lodówka kuchenna, zlewozmywak i zmywarka. Jest też duży system przechowywania, nie trzeba zwracać uwagi na zachodzące tam procesy. Kuchnia śledzi jedzenie i w razie potrzeby zmienia kolejność produktów, przygotowuje również posiłki, dozując składniki na kilka zrobotyzowanych ramion szefa kuchni. Po ich przygotowaniu kuchnia zajmuje się brudnymi naczyniami i przenosi ich na miejsce. Twoja łazienka pomaga zachować zdrowie i jest wyposażona w specjalne wagi bioelektryczne i 3D, które wykonują skany ciała i dostarczają aktualizacje dotyczące twojej fizycznej współpracy. Regularnie informują cię, co musisz zrobić, aby osiągnąć swoje cele zdrowotne. Twój dom jest również urządzony inaczej niż dawniej mieszkania w dzisiejszych czasach. Ludzie inwestują w wirtualne obrazy. Prawie wszystkie elementy wystroju domu są wirtualne, a w tym tapety i pomaluj okna w mieszkaniu mogą zmienić kolor i wytwarzać energię elektryczną. Dzięki nowemu materiałowi słonecznemu stają się ciemniejsze wraz ze wzrostem temperatury na zewnątrz. W ten sposób fale podczerwone nie mogą dostać się do twojego domu. Innymi słowy, okna te skutecznie zastąpiły klimatyzatory i podwajają panele słoneczne. Właśnie w ten sposób uzyskuje się największą część zużywaną obecnie energii elektrycznej. Ogrody wewnętrzne stają się coraz bardziej popularne. Dostrzegli korzyści płynące z natury zieleni kilkadziesiąt lat temu, a teraz prawie każdy budynek ma wewnętrzny ogród do popraw nastrój i zdrowie mieszkańców. Nareszcie jesteś gotowy do opuszczenia apartament. Drzwi. Inteligentny zamek się podłącza. Teraz jeden z najtrudniejszych zadań na dany dzień. Och, chłopcze, twój transport. Większość ludzi już przestała jeździć własnymi samochodami, zamiast tego wybierają pojazdy autonomiczne.
To jest coś w rodzaju systemu współdzielenia jazdy, w którym zawiera komputer kapsułę, która jeździ wokół takiego systemu jak kapsuła jest bardzo kosztowna, skuteczny. Po wejściu do środka może się robić co chcesz, do oglądania filmów na okularach, po rozmowy ze znajomymi, ale ci, którzy nie są gotowi zrezygnować ze swoich samochodów, nadal z nimi korzystają. I podążać w kierunku, w którym system podaje nazwy dróg i pojawiają się numery budynków tuż przed twoimi oczami. Jeśli potrzebujesz jechać gdzieś daleko, możesz użyć Hyperloop. Jest to szybki system transportowy, składa się z zamkniętej turbiny z niskim ciśnieniem wewnątrz, dzięki czemu stronki mogą podróżować prawie bez fikcji, bez oporu powietrza. Przy prędkości przypominasz sobie, że musisz zrobić zakupy spożywcze. To znacznie szybszy i wygodniejszy proces niż 30 lat temu. Nie musisz czekać na kolejce, wszystko dzięki technologii znanej jako autonomiczna identyfikacja i zbieranie danych. W uproszczeniu przy drzwiach znajdują się skanery. Po wyjściu ze sklepu automatycznie skanują wszystkie przedmioty w koszyku, następnie pieniądze bankowego. Czas wracać do domu. Po wejściu do samojezdnej kapsuły patrzysz szeroko, bransoletka na nadgarstku, zostawiłeś dziś smartfon w domu, ale to nie problem. Powoli, ale na pewno te gadżety stają się przestarzałe. Możesz podciągnąć ekran w augment rzeczywistości za pomocą bransoletki lub innego akcesorium lub biżuterii. Ten ekran może pełnić tę samą funkcję co każdy ekran dotykowy. Pojazd prowadzi cię przez miasto, patrzysz przez okno na ogromne drapacze chmur, które cię otaczają. Większość z nich, w tym to, w którym mieszkasz, funkcjonuje, ponieważ wiele miast ma całe piętra zajęte przez siłownie i centra fitness. Są piętra, w których nie ma nic oprócz biur, są parki, baseny, kawiarnie, pralnie, supermarkety i wszelkiego rodzaju inne sklepy. Można tam mieszkać miesięcznie bez wychodzenia z domu na zewnątrz.